Mamy już luty. To dobry czas, aby wykonać bielenie albo powtórzyć ten zabieg, który wykonaliśmy na przykład w grudniu. Dlaczego jest tak bardzo ważny i istotny? Ze względu na amplitudę temperatur. W ciągu dnia promienie słoneczne nagrzewają nam korę, a w nocy temperatura nam spada, przez co może dojść do spękań takich pionowych czy też zgorzeli. Takie miejsce stanowi wrota dla patogenów czy też szkodników, więc nie zapominajmy o bieleniu. Do bielenia wykorzystam wapno, które również można zastosować do odkwaszania podłoża. Z opakowania 800 gram uzyskamy 5 litrów zawiesiny. Do pojemnika wsypujemy wapno. Następnie uzupełniamy wodą i mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Przystępujemy do bielenia, pamiętając o dokładnym pokryciu kory.